Powiemy, zaskoczyliście nas. Nie spodziewaliśmy się, że będzie was tak dużo. Wielkie brawa dla nich, bo co roku jest ich coraz więcej. Boję się, że za parę lat to tutaj nikt nie przyjdzie normalnie ubrany.
Raz, raz, raz. Słuchajcie, nie, to jest niesamowite, żeby na zlocie motocyklowym takie rzeczy się działy, nie? Tyle wspaniałych ludzi z dystansem do siebie. To jest naprawdę pełen szacun dla tych, dlatego jeszcze raz wielkie brawa dla nich tutaj. Słuchaj, skąd przyjechaliście? I zapraszam.
Jawor, Dolnośląskie.
Tyle kilometrów, a tam nie, trzeba najbliżej to jest w Rawiczu chyba więzienie.
Byliśmy w Rawiczu też.
Byliśmy w Rawiczu, byliśmy.
Super, brawa! Co, a ty się za kogo przebrałaś?
Lagertha z serialu Wikingowie.
A skąd przyjechałeś do nas?
Bydgoszcz.
Bydgoszczy. Ty też z Bydgoszczy?
Tak jest,
Razem przyjechali, słuchajcie, brawa! Zapraszam. Ty też razem, czy nie? Skąd przyjechałaś?
Ze Oświęcimia.
Z Oświęcimia. I za kogo się przebrałaś?
Cruella de Mon.
Pięknie, pięknie, brawa! Jesteście razem też, tak czy nie? Nie, nie. A ty skąd przyjechałeś do nas?
Ja spod Kartuz.
Spod Kartuz. To witamy. Kartuzy czy spod Kartuzy? Nie. Kartuzy, Kartuzy witamy. Proszę, lata 80. Disco, disco ponad wszystko. Skąd przyjechaliście?
Kępice koło Słupska.
Pierwszy raz w Łebie?
On czeka na sam koniec.
Super, super. Przesuńcie się troszkę. A koleżanka skąd przyjechała?
Z Mazur.
Z Mazur. Ja już cię widziałem chyba już tu kiedyś.
Tak, tak, jestem kolejny raz. Bardzo mi się to podoba.
Tu koleżanka często na grupie się udziela. Nie? Dzięki, dzięki w ogóle za to wszystko. A wy skąd przyjechaliście?
Żyrardów.
To jest mąż? Czy
Tło.
twoje tło? Brawa, brawa, proszę państwa. Wy razem? Nie.
Z miasta doznań. Poznań!
Poznań, witamy Poznań! A tutaj kolega?
Piotrków Trybunalski.
Jeszcze raz?
Piotrków Trybunalski.
A, Piotrków, Piotrków. I za kogo się przebrałeś?
Sam nie wiem. Chyba za konika polnego, bo przyjechałem żabą, skuterem, także robię za...
Słuchajcie, Koniko Żaba, brawa, brawa, Koniko Żaba, pięknie. Ja widziałem cię, jak skuterem pomykałeś na paradzie.
Ja lubię takie te pojemniczki. Skąd tu kolega przyjechał?
Z Kuwejta przyjechał tu, na Łeba przyjechał i to na kołach Monster Trucka przyjechał. I teraz ja mam kontrakta na Polska, duża ropa, duża ropa, tania ropa. Na druga roka piwa nie będzie, piwa alkohola nie będzie. Będzie dystrybutora, będzie benzyna dla wasza motocykla.
Ropa ropą, ale tu już następna para wchodzi.
Nie, nie tankować, nie tankować, tylko u mnie. Będzie benzyna dla motocykla waszego 99 groszy, a może 80 będzie tam.
No to nam się podoba. Zapraszam tam dalej, zapraszam. On może tak gadać non stop, także całą dobę. Gorzej niż Skiba. Dobrze, że Skiby nie ma dzisiaj, to ja mogę pogadać w końcu. Słuchajcie, a skąd wy przyjechaliście?
Z Opolskiego.
Z Nysy? A z Opolskiego.
A nie?
Super. Witamy, <clears throat> witamy Nysę! Faktycznie jest. A tutaj mamy kolegę. Rozwija się, widzę. Impreza się rozwija. Skąd przyjechałeś?
Brodnica.
Zwrotnica?
Brodnica Kujawsko-Pomorskie.
I za co się przebrałeś?
Za owoc miłości babci klozetowej i chłopaka z podstawowej.
Brawa, brawa tu dla tego pana. Tutaj tylko się nie uważaj, żeby się nie rozwinął za bardzo. A tutaj mamy, o matkę, jeszcze zwierząt nie mieliśmy na scenie w Łebie. Co roku mnie coś zaskakuje. Skąd przyjechała koleżanka? Gdzie? Wrocław? A ja nie widziałem cię w Wrocławiu. Ale mało widziałem, mało widziałem. Zapraszam. Wbijaj się tam dalej.
Ona ma wysokie loty po prostu.
Dobrze ma, że tego psa ma, że ją ciągnie, patrzcie, jak leci, leci do przodu, no. O Boże. Skąd przyjechaliście piękne?
Z Pensylwanii.
Z Pensylwanii.
Pensylwanii, pięknie, pięknie.
Zęby mnie bolą i nie mogę mówić.
Bo on stary już jest.
Stary nie domaga, no. To tam, dacie radę? Tu mamy, słuchajcie, impreza międzynarodowa Bike Week Łeba. Witamy, welcome in Poland!
Witam, jestem z Człuchowa.
Skąd?
Człuchowa.
Witamy Człuchów, słuchajcie, Człuchów, rewelacja. Zapraszam dalej, zapraszam pięknie. Tu mamy koleżankę Pocahontas.
Lubomierz, Małopolska, druga koniec Polski.
Lubomierz Małopolska, super, brawa. Zapraszam dalej. No i mamy banana.
Cześć wszystkim, przyjechałem z Gór Świętokrzyskich!
Super, super.
Prezentacja już była, teraz powiedz, skąd przyjechała.
Dolny Śląsk, Miłkowice.
Miłkowice, witamy, brawa! Zapraszam tam kawałek dalej. Tu mamy jeszcze Indianina chyba.
Witam wszystkich. Jestem z miasta seksu i biznesu, czyli Jarocina.
Witamy Jarocin! No matko, scenę za mało, musimy większą scenę. Dzień dobry. Skąd przyjechałaś do nas?
Z Łodzi.
I za kogo się przebrała?
Za Lady Justice, za główną talki.
Pięknie, pięknie. Zapraszam, brawa wielkie. Sporo pracy faktycznie, no. Nie widziałem cię wcześniej tutaj w tłumie. Dzień dobry. Skąd przyjechałaś do nas?
Z Łodzi i przebrałam się za damską wersję Nosferatu.
Super, pięknie. No ta czaszka na głowie. Oj, kolejna pani. Powiedz, jak się nazywasz i skąd przyjechałeś?
Ja jestem Rusałka, a przyjechałam z Pabianic.
Witamy Pabianice! Brawa, brawa, brawa. Tu kolega miły, mały. Całe życie się rozwijam, a i tak jestem do...
Orzesze. Chciałem się przebrać za klucz trzynastkę, ale nie mieściłem się. A drugi produkt dla motocyklisty istotny to papier toaletowy, także.
To już mamy... Tam jest twoja druga rolka.
Jestem z Zalesia. Przebrałam się za szaloną czarownicę z rogami.
Super, pozdrawiamy Zalesie całe. Brawa. Zapraszam.
Ja jestem czarownicą. Przyjechałam z Niemczech.
Super, brawa, słuchajcie, z Niemiec przyjechała. Przepiękne przebranie, zapraszam tutaj dalej na scenę. Kolejna koleżanka.
Ja nie wiem, czym jestem, a przyjechałam z Sępólna. Sępólna.
Sępólno, Sępólno, witamy, brawa. O, jednorożec się jakiś znalazł.
Jestem różowym jednorożcem. Jak złapiesz mnie za róg, to będziesz miał szczęście.
Boję się.
Proszę.
Boję się.
Przyjechałem z Sejn, okolice Suwałk, Podlasie.
Super, super. Suwałki to jest to. Nie, tego to się jeszcze bardziej boję. Dobrze, że nie piję. Zapraszam panienkę.
Słuchaj, skąd do nas przyjechałaś, piękności?
No kurwa zgadnij, z Florydy.
Mariola?
Pamela! Kurwa, Pamela.
Brawa, brawa! Słuchajcie, no i tacy ludzie przyjeżdżają do Łebu. No to jest coś niesamowitego, ten klimat tutaj. Tutaj gdzieś... A, tutaj może trochę tak. Zapraszam, zapraszam koleżankę. Co ci się stało?
Jestem niewyspana.
A skąd przyjechałaś?
Z Rudy Śląskiej.
Witamy Rudę Śląską. Odeśpisz. Po weekendzie odeśpisz.
Jestem kapitanem Hakiem ze Stegny z Mazowsza.
Stegna, piękna miejscowość. Zapraszam, brawa! Pozdrawiamy całą Stegnę. Za nie mówiłem, za nie mówiłem. Skąd przyjechaliście?
Z Płocka.
Z zakonu ojców karmelitów bosych oczywiście. Buty dostałem gratis.
Płock, tak? Czekaj, a to... Kawałek tam może tutaj, o. Witamy, witamy Płock!
Sorry, I calling with I'm in call with my girl Rihanna. I'm A$AP Rocky. I'm from USA. Shout out to me. Yeah.
Hello, welcome, welcome, welcome in Łeba. Super, no mamy tutaj gwiazdorów, mamy, och. Nie no, to jest... Proszę państwa, brawa, brawa, no. Zaplątał się w sieci i nie wie, jak z tego wyjść, no. Skąd do nas przyjechałeś, piękny młodzieńcze?
Odcinku reprezentuje opolskie, częstochowskie, południe Polski.
Ale...
Mój strój to nadbałtycki chlor.
Słuchajcie, witamy przepięknego nadbałtyckiego chlora. Został świeżo wyłowiony tutaj w sieciach. Kuter 101 podobno.
Kupione wszystko jest z Łeby tu.
Znalezione, tak?
Tak,
A widziałem, rano widziałem takie trzy śmietniki duże, tam było dużo towaru.
to był mój towar.
Super. I co, koniec już?
Nie, nie, drodzy zlotowicze, jest tu jeszcze jedna postać, niestety nie może wejść na scenę, ponieważ no jeździ pojazdem, ale zobaczcie tutaj, postać pantery. Moi drodzy, Czarna Pantera jest z nami.
Czarna Pantera.
Na pewno później jeszcze będzie jeździć, będziecie widzieć.
Ale słuchajcie, tutaj też jest masa ludzi poprzebieranych tak ogólnie, że się przebierają, że się dobrze czują. Ja się bardzo cieszę, że wy się tutaj dobrze cieszycie, Boże, cieszycie, czujecie, że odpoczywacie. To jest naprawdę wspaniałe. Herflik, teraz będzie problem. Co mamy? Proboszcza jeszcze nie, dobra.
Mamy Grudziądz, witam wszystkich.
Pozdrawiam Grudziądz.
Nasi zlotowicze, ja bym poprosił o duże brawa dla Pantery, ponieważ wy nie możecie jej widzieć, ona nie może tu wejść, ale naprawdę ma fajny strój i chociaż przez to, że jej nie widzicie, nadrabiajmy oklaskami.
Brawa. Słuchajcie, nie wiem, co mam teraz zrobić, wiesz? To jest taki moment, że Kiba zawsze popierdziela jakieś, wiesz.
Co tu wybrać? Kogo wygrać? Kto wygrał? To chyba wiecie, powiem tak.
Słuchaj, może nie. Może niech zejdą teraz. Jeszcze raz zejdźcie na dół, a my się tu jako jury zastanowimy jeszcze.
Tak, po tej prezentacji zapraszamy wszystkich jeszcze raz do tej loży, żebyście mogli ich bliżej obfotografować. Wiesz co, dajmy mu prezent, bo oni nam nie dadzą spokoju. Dajmy mu coś.
Daj mu coś żulowi, dobra.
Dajmy żulowi coś i mamy święty spokój.
Żul, łap!
I na kogo teraz mamy, na kogo teraz krzyczycie? Na Metallikę, tak?
Metallica.
Metallikę.
Metallica, słuchaj, to...
Metallica z narzędziami słabo, ale czy coś takiego cię zadowoli?
O!
Masz kask? Nie masz? No to musisz sobie kupić.
Co byś chciała, słuchaj? Mamy takie maski na kaski. Mamy narzędzia, co tu mamy? Jakieś bluzy, naszywki, pierdoły, kieliszki. Nie, to kieliszki nie.
Jeżeli będziesz miała kask, to masz wybór, jeszcze możesz... Narzędzia chcę! No i takie dziewczyny to my szanujemy.
Ale słuchaj, ale czekaj, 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 czekaj. Czyli, bo jeszcze mamy nocleg.
Znaczy ja się między was nie wtrącam. To jest wasza sprawa, wasz nocleg.
Metallica, skąd przyjechałaś? Z Łodzi, a z kim? Z chłopakiem? Nie, nocleg z żulem nie.
Ale z kimś przyjechałaś. I w razie czego jakby był nocleg, miałabyś jak z tego skorzystać, tak? No.
To jest nocleg, myślę.
Nie zawstydzajmy dziewczyny.
Nocleg tutaj jest ośrodek u Pirata. W przyszłym roku zlot jest chyba tam koło 15 sierpnia. Gratulacje. Brawa wielkie!
Wielkie brawa! Powiedzcie, kto następny?
Tutaj, no, proszę. Słuchajcie, ale kto jeszcze? Kto jeszcze? Kto jeszcze? Shrek. Boże, nie Shrek. Awatary! Awatary. Możesz.
Dziękuję bardzo. Dziękuję wam wszystkim, naprawdę jesteście zajebiści.
Ja wam powiem tak, jak chcecie na kogoś, namawiajcie się, żeby była silna grupa i od razu to wołajcie, nie?
Bardzo, bardzo dziękuję naprawdę wam.
Palą, gwałcą i rabują. Najpierw gwałcą, potem rabują, a potem palą. Kolejność jest bardzo ważna. Ja im się już ze 3 razy pomyliło.
Ale... To czekaj. Proszę. Proszę, proszę.
O, teraz sobie naprawię łódź.
Ale słuchaj, ale dla mnie jeszcze ta tania benzyna też mnie przekonała trochę, wiesz.
Tania, co myślicie o taniej benzynie?
Ale słuchajcie, przy taniej benzynie jest dobrze, bo ja rozmawiałem tutaj z nim i mówił, że on nie chce żadnej nagrody, on chce tylko dyplom. Pieniędzy ma pełno, ty masz dyplomy jeszcze?
To dawaj tania benzyna.
Masz? Wsparcie duchowieństwa w Polsce ma naprawdę duże znaczenie. Więźnia tutaj. Jednorożca zapraszam.